Program Czyste Powietrze pozwala właścicielom domów w całej Polsce uzyskać środki na wymianę pieca oraz docieplenie budynku. Z dofinansowania można skorzystać do 2027 roku, a budżet programu to 103 miliardy złotych. Celem programu jest walka ze smogiem, który powstaje m.in. na skutek spalania węgla, drewna i śmieci w domowych piecach. Po dociepleniu domu i wymianie przestarzałego pieca ogrzanie budynku staje się łatwiejsze i tańsze, a z komina wydobywa się mniej szkodliwego dymu. Dopłaty z czystego powietrza pozwolą na termomodernizację ponad 3 milionów polskich domów. Dostępne są dwa poziomy dofinansowania. Poziom podstawowy pozwala uzyskać nawet do 30 tysięcy złotych, a poziom rozszerzony nawet do 37 tysięcy złotych. Jak dotąd Polacy złożyli już blisko 275 tysięcy wniosków o dopłaty. Dzięki czystemu powietrzu można sfinansować m.in. wymianę urządzenia grzewczego na nowe, zakup i montaż wentylacji mechanicznej z odzyskaniem ciepła, docieplenie ścian, stropów i dachów, wymianę okien i drzwi, a także zakup i montaż fotowoltaiki. Chcesz wiedzieć więcej? Zapytaj o program w swoim lokalnym urzędzie lub wejdź na stronę czystepowietrze.gov.pl.